Godne 0 rat.
Hej kochani, będziemy oglądać swoje 53 półfinał, więc tutaj leci reklama, ale już on tutaj pokazuje i cyk damy.
Sprawdź, na ile cię stać, bo na raty możesz kupić więcej. Zobacz, jak prosto i sprawnie wziąć kredyt. Moi drodzy, półfinał przed nami. Dzisiaj czeka na Was kolejny oczywiście gość. Dzisiejszy gość będzie związany z muzyką, ale trochę z innej strony.
No ciekawe, kto to będzie. Jest mój ulubiony chłopak tutaj, zaraz wam pokażę, kto to.
Nie jest to żaden piosenkarz czy raper, natomiast jest to DJ i producent najpopularniejszy w Polsce.
Jest to. Muszę się przybliżyć, ale to nie Zbychu.
Zapraszamy Tripsa.
Jest Trips i ja go też słuchałam, on jest też mega super. Więc super, o, tu jest mój ulubiony chłop. Tu jest mój ulubiony i ja go mega lubię, więc lubię go za to, jaki jest i za to, że się po prostu, no, że idzie dalej i że nie patrzy się na kogoś.
Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że będzie Trips. London Trips, jak ja go zobaczyłem pierwszy raz, totalnie spodobało mi się to w nim, że widać, że gość po prostu stawia też na swój wizerunek, potrafi dobrze to wszystko sobie wymyślić, opakować i później realizować. I to bym chciał, żeby było kolejnym dzisiejszym naszym zadaniem, bo wiem, że wy umiecie w to influencerstwo, już to wiemy, już pokazaliście na naszych wszystkich odcinkach, ale też przydałoby się jakoś wyglądać, co jest, jak widzicie, ważne.
Ja mam jedną radę, jak chcecie. U mnie to był bardzo prosty patent, jak widać, bo to jest kolor włosów, ale ktoś mi kiedyś powiedział, że wyobraźcie sobie, że jesteście postacią z kreskówki i co jakby charakteryzowałoby tą postać, że ona by wiedziała, że to jesteście właśnie wy.
No.
Mega fajny gość. On wiedział, jak
I ja go też słuchałam, Tripsa, i on jest mega super.
Się robi, nie? Ja z jego powodu miałem różowe włosy, bo wtedy jeszcze bardziej biorę różowy kolor, nie?
On ma mega, po prostu on jest super, słuchałam jego kilka piosenek, więc jest super.
To było że nie ma w Polsce chłopaka z różowymi włosami i później pary z różowymi włosami, więc to powodowało, że każdy, kto nas zobaczył fotograf, od razu nas zapamiętał.
No właśnie, Friz miał różowe włosy, a teraz ma brązowe.
Nie było takich ludzi.
Wiadomo, że w różowy też mu było fajnie i w brązowy też mu pasują, więc
Bardzo ważne to, jak się o nim zastanowić, żeby po prostu mieć jakiś swój wizerunek, kontynuować go, trzymać i żeby on był charakterystyczny.
i pasuje do mnie, kolorami pasujemy razem z Frizem, bo też ma brązowe
Co byś radził wy na waszym miejscu?
Jeśli będziecie cisnąć i nie poddacie się, to uwierz mi, na pewno dojdziecie do tego, o czym marzycie.
i mój ulubiony też ma brązowe, więc jest git.
Jak zaczynałem w ogóle produkcję muzyczną, nie robiłem nic wcześniej związanego z produkcją czy byciem DJ-em.
Kuba. Kuba też ma brązowe, więc jest mega.
Dawid Kwiatkowski był w Tańcu z Gwiazdami. I on już jakby naprawdę był na piku swojej kariery i ja pamiętam, jak byłem w takim momencie, gdzie naprawdę nic nie miałem w kierunku produkcji i jak z każdym rokiem dochodziłem do tego w sumie 10 lat. Bo właśnie w 2022 można powiedzieć, że wyszły moje takie pierwsze hity, gdzie tam jakaś rozpoznawalność większa się zaczęła, więc myślę, że to jest dowód na to, że naprawdę trzeba cisnąć, nie poddawać się i w końcu do tego dojdzie.
Trips dał nam dzisiaj sporo takich przydatnych rad, takich życiowych.
Czy właśnie kolor twoich włosów wynika z tego, że chciałeś mieć taki znak rozpoznawalny, czy po prostu chciałeś mieć niebieskie włosy?
Ja zawsze mówię, jak ktoś mnie o to pyta, że to była taka powiedzmy najgłupsza, ale najlepsza również biznesowa decyzja w życiu, bo zrobiłem to totalnie świadomie i zrobiłem to totalnie na zasadzie, kto jeszcze nie ma niebieskich włosów akurat, no bo wiadomo, różowe włosy czy czerwone to jest Michał Wiśniewski, nie? Albo różowe to Young Leosia i jakby metodą eliminacji trochę, a jednocześnie Trochę do efektu koloru magii, to nie zrobię sobie właśnie takiego makijażu.
No właśnie, trzeba też się zastanowić, czy chcemy zrobić taki kolor, który do nas nie pasuje i nie pasuje do naszej, nie wiem jak to powiedzieć, do naszego
Słuchajcie, bo mamy niewiele czasu, zaczynamy pierwszym zadaniem. Jeżeli chcemy, żebyście opisali nas swoim wizerunkiem.
Dzisiaj będziecie działać indywidualnie.
charakteru, czy taki, który pasuje do naszego charakteru.
Tak jest, każdy z was wykona swoją własną metamorfozę.
Do mnie by pasował różowy, bo ja uwielbiam róż i do mojego charakteru też.
Będziecie mieli 30 minut na to, żeby sobie przekminić, co będziecie chcieli w sobie zmienić, a dostępnych mamy dzisiaj makijażystów, stylistów oraz najlepszy zespół fryzjerów od Sylwii Gaczorek.
I mam też różowe paznokcie.
Piotrek, cały czas trwania zadania nie będziecie się widzieć.
Najwyższa pora wymyślić siebie na nowo.
A ja mówiłam właśnie Dominikowi, co bym zrobiła, ale nie wiem, czy
Zobaczymy, jakie zrobią, co zrobią, jakie zrobią sobie, jakie wybiorą.
musimy to nie wiem, ale nie wiem, czy mam odwagę. Bo jak to doszło do możliwości razy.
My tacy.
Kochani, do zobaczenia po zmianie.
Tak, widzimy się ostatni raz w takich wersjach. Tak jest, my tacy dzisiaj. A zaraz patrzcie, jakie mam pomysły? Włosy. Ja mam bardzo gęste włosy, więc może to będzie jakiś plus. No czyli tak, pomysł taki, na pewno jeżeli chodzi o ciuchy, to ortalion i mocna biżuteria rąk. Do mojej decyzji metamorfozy doszedłem metodą prób i błędów. Wypisałem sobie na kartce, co bym chciał, potem skonsultowałem to z ludźmi, widzę iskry w twoim oku. Myślałem jeszcze nad kilkoma rzeczami, ale chyba zdecydowałem się na fioletowego bezczacha. To jest ciekawe. Wiesz, chciałbym, żeby to było takie zgodne z tobą. Ortalion oldschoolowy, ciężka biżuteria, ja mogę lecieć na miasto. Ja jestem rozmówcą troszeczkę i wydaje się kontentowy.
Przepraszam za palce, ale musiałam sobie poprawić.
Tak. Tak.
I ja tak mówiłam, że zmieniłabym włosy, ale teraz jak to może się stać na serio? Nie wiem, zastanawiam, mam parę pomysłów, mam parę inspiracji, ale boję się, że to wyjdzie źle. Jest bardzo ciężka prawnica, więc wygląda mi w tym dobrze, a wygląda mi w tym bardzo kicowato.
Kochani, prowadzimy dzisiaj odcinek Fashionki, która leci bokiem. W dzisiejszym odcinku lecimy zmienić włosy, stylówę i twarz. Bo trzeba to wszystko zmienić.
Nie wiem, czy te różowe są fajne do dziewczyny są ładne, czy dlatego, że te włosy są ładne. Widzicie?
O.
Czy to ja bym chciała najbardziej takie różowe, żeby to takiego kwiata różowego.
Ten też kolor jest ładny. Ale no, róż pasuje do niej bardziej.
Robimy czarne włosy, słuchajcie. Ja jakieś takie ciemniejsze kolory i...
Róż do niej pasuje.
Nawet się nie żartuję.
Chodziła się te tatuaż na czole.
Daj, dam ci próbkę, jak to wyglądać.
Taki jak Michał?
To będzie Matthew jest super. Albo Matthew jest super. W ogóle coś zrobiłem pod pasem, żeby nie było widać. Okej, wymyślamy coś, co po prostu wyróżni na tle innych. I tak sobie myślę, że Malina mogłabym zrobić coś z włosami. Albo zrobić, jak się podnosi tak włosy jakby tu, że tu zostaje kolor i tu się tylko farbuje na dole jakby. Więc to by mogło być fajne na przykład z jakimś kolorem pod spodu, typu niebieski, może taki jasny, bo nikt nie ma niebieskiego takiego, może Trips to ma, ale po prostu dziewczyn.
A to jest jaki smak?
Truskawkowy.
Naprawdę? A ja lubię truskawki. Mogę spróbować?
No, dawaj.
Ja też uwielbiam truskawki, ja uwielbiam wszystko, co jest truskawkowe. Ten lód bym mogła jeść, bo on jest truskawkowy, a ja uwielbiam. Jeszcze nie jadam, ale mam nadzieję, że mi się uda spróbować.
Pyszny, jest jak truskawkowy shake.
No.
No i? Tak.
No to tak, na pewno chcę zrobić pasemka. Trzeba zmienić kolor. Tak myślałem, żeby zrobić blondo, jasno-niebieskie pasemka. To będą trzy kolory na włosach. Gdy siedziałem na kanapie przytomnym w szoku, no dobra, ale chcę zrobić jakieś pasemka, to stary jest takie słabe, nie? W sensie to nie wyróżni się w żaden sposób. Tutaj masz taką fryzurę, że jedna strona jest na jedną stronę, druga strona jest na drugą stronę.
No, każdy robi sobie takie pasemka.
I uważam, że to jest dobry punkt zaczepienia, prawda? Okej, czyli od razu zasypiłem się lampka w oczach. Ja mogę przecież zrobić pół na pół, ponieważ te włosy razem się rozdzielają.
A to są chyba dwóch Kubów, ale nie wiem.
Tutaj na przykład blond, a tu różowy.
Albo czerwony.
Albo czerwony, coś w stylu.
Myślę, że ten mój ulubieniec, którego wam pokazywałam, chyba też ma na imię Kuba.
Ej, to jest zajebisty pomysł, no. Dzięki wymyślenie. No to teraz pomyśl sobie.
Ale nie pamiętam.
Się filmu zasugerowałem.
Zobaczymy, ja będę pokazywać, nie?
O, biało-czerwone, biało-czerwone zrobimy, tak. Kuba Paniczko, obywatelski kandydat, pierwszy z powiatu monieckiego do społecznych minut, proszę Państwa. Ludzie mówią, że jestem taki trochę prezydencki momentami.
Jesteś taki.
Ogólnie to wy mi moją duszę uratowaliście, bo ja bardzo interesuję się polityką i jeśli dostałbym się programu, miałem iść kandydować na radnego powiatu. Naprawdę, na serio, ja nie żartuję, nie? Naprawdę tak miało być. Więc biało-czerwone, dlatego że kocham mój kraj, kocham ojczyznę. Stwierdziłem, że zrobię to nie zaszyte z polityką i pomaluję się na biało-czerwono, no bo kto inny ma flagę na łbie. Kocham Polskę, Kuba Paniczko, od zwykłego człowieka dla zwykłych ludzi.
Ja na pewno bym zmienił sobie włosy.
Aha.
Punkcik. Włosy. Punkcik włosy na pewno będzie. Już pomagam ci, nie? Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Fioletowy możemy spróbować. Takie bo fioletowy też się wydaje taki kosmiczny. W sensie z granatowego przechodzący fiolet. Też jest fajny. Fiolet. Słuchaj, tatuaże to też jest niby wizerunek. Wiesz, ty wolisz wodne, czy wolisz takie śmietankowe i tak dalej?
Wiesz co, ja najbardziej lubię smaczne lody, czyli wszystkie od firmy Koral.
Ej, zajebiste. Jak jest gorąco, to to jest idealne. Chmurka i burza, jak dobrze wiecie, pieski Karola. Miałem okazję przetestować.
O, tego loda rożka też jadła.
Przetestuję. I uwaga. Wanilia, czekolada, a pomiędzy zamrożona czekolada. Dobra, przyniosę go. Dobra.
Jedyne jakby na czym zależałoby mi, żeby to było charakterystyczne, że faktycznie to jest wizerunek i jakby jest taka metafora fioletowej krowy.
No.
Mr. Beast kiedyś użył w niedawnym wywiadzie i mówił, on właśnie on lubi tworzyć fioletowe krowy, czyli jakbyś jechała sobie drogą, nie? I patrzysz, fioletowa krowa, i masz takie, o kurde, zatrzymujesz się i myślisz, nigdy nie widziałem w życiu fioletowej krowy. Zadzwonisz do znajomego, powiedzisz, ty, ja ostatnio widziałem fioletową krowę, nie?
Naprawdę ma ładny kolor tych włosów, bo niekiedy są takie ciemne niebieskie, ale jasny jest mega super.
I to jakby to jest jakby wizerunek trochę później, że ktoś powie, o kurde, nie widziałem tego wcześniej i dzięki temu też po pierwsze będzie cię rozpoznawał, po drugie poleci twojemu znajomej i powie, o zobacz, jak śmiesznie wygląda, nie?
Taki morski trochę.
No.
Każdy uczestnik mógł skorzystać z pomocy stylisty i miał dostęp do pokoju z różnymi ubraniami.
Inne biżuterii widzicie to?
Tak, mamy futerko, to futerko będzie trzeba dobrać jakąś bluzeczkę.
O, różowe futero jest moje. Aha.
O, podkoszulek. No to według mnie podkoszulek będzie wyglądać o wiele lepiej.
Kuba, panitko.
Jak pierwszy raz wszedłem do pokoju stylizującego, to mi odbiło.
Dużo liściów.
Cały pomysł koszulek.
Prawie tak jak u mnie, chociaż ja mam więcej.
W ogóle do kosmitą, nie? Do kosmitą. Na pierwszym etapie był też ten stylizowany, nie? I był ten jakiś fajny, taka narzutka.
Ja oglądam fryzę już tak długo.
To Alan był na tych zdjęciach z ogniem.
Oglądam każde twoje 5 minut, więc jest stos.
No nie miałem tego z tego co pamiętam. Znaczy wiem, że nie macie, bo ja sobie to wziąłem do domu.
<laughs> No. <laughs>
Oprócz tego na hali przygotowany był również salon fryzjerski.
Kto do niego pójdzie?
Ja.
O,
Hello.
Mamy tutaj do przedstawienia Ci cały sztab fryzjerów od Sylwii Wieczorek.
pierwsza jest Marta.
Są do Twojej dyspozycji.
Słuchajcie, zaczynamy. Zaraz nakładamy rozjaśniacz.
Marta przed i zobaczymy później Martę po.
Ja mam już taki, ja naturalnie mam właśnie takie brązowe włosy jak mam tu u góry, ale ja sobie rozjaśnię właśnie to na końcu. I teraz będę miała pierwszy raz jakiś kolor na włosach. W ogóle pierwszy raz w życiu, bo ja byłam grzecznym dzieckiem i zawsze się bałam coś zmienić. Tak o nie, raz po kryjomu zrobiłam sobie na bibułę, metodą na bibułę końcówki, jak chyba każda dziewczyna, ale tak, żeby, wiecie, jakąś farbą czy coś, to nigdy nie. Ale może i dobrze, bo mogło to się bardzo źle skończyć, a teraz jestem w strasznie mogę siedzieć z ekscytacją, a nie ze strachem, co to zaraz wyjdzie.
Ja jeszcze nie robiłam bibułą, bo nie wiem, czy by moje brązowe włosy złapały na bibułę. Jeszcze nie próbowałam, ale może kiedyś się spróbuję. Ale jeszcze nie robiłam na bibułę, bo nie wiem, czy by moje brązowe włosy to złapały, więc jak ktoś ma brązowe włosy i miał
Swoją piękności i tutaj właśnie przejdę metamorfozę.
Się dużo pytałem jak będzie niebieski.
na bibułę, no to niech mi da znak, czy złapały na bibułę brązowe włosy.
Będziesz mnie wzywał. Witaj, witaj w rodzinie.
Dobra, kochani, to my teraz bierzemy się właśnie za włosy, będziemy je rozjaśnić i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No a teraz
Kochani, jako punkt taki najważniejszy w mojej stylizacji będzie róża, którą zaraz przefarbujemy na niebieski, który będzie pasował do kastanów moich włosach, żeby to tak fajnie współgrało.
o, robi niebieskie włosy, słuchajcie.
Nie.
Obcina włosy.
Oh my God. Nie sądziłem, że zobaczę pole łyso.
Proszę mi pokazać tam ile to.
Kurde.
Pędzle co zrobisz do make-upu.
Dużo.
Wiecie, co się przyda zwycięzcy Twoje 5 minut 3, jak wygra 250 tysięcy złotych?
O.
Dobre konto osobiste. Jak wiecie, współpracuję z Revolutem już naprawdę bardzo długo i w związku z półfinałem Twoje 5 minut mamy dla Was promocję, jakiej jeszcze nie było. Czyli jest to szansa na zgarnięcie 150 zł za zarejestrowanie się z mojego linku, który jest w opisie. A dodatkowo z nowości w Revolucie jest teraz SkyCard, czyli możecie z poziomu aplikacji Revolut kupować bilety na przykład parking albo komunikację miejską. Ej, serio, kocham Revolut za ten ciągły rozwój, a wy ściągajcie aplikację i rejestrujcie się z mojego linku, bo macie wtedy szansę zgarnąć 150 zł wyjątkowo na półfinał Twoje 5 minut 3.
Więc wysysają mi mózg. Mi to się podoba, lubię. Też taki jeszcze dym leci, proszę Państwa. To jest dym. Kurde, to jest dym, moje neurony się spalają właśnie.
No, już tutaj jest.
Ostatnie resztki inteligencji. Wysysają mi neurony, żebym był lepszym influencerem. Im mniej neuronów, tym lepszym influencerem się jest. O, kochani, już ta maszyna do brainrotu została ode mnie odstawiona. Teraz jeszcze 10 minut muszę posiedzieć się jako Anonymous Bagiński, czyli żółtko na głowie.
Ciekawe, jak tam mój ulubiony chłopak stąd. Bo ja jednak polubiłam jednego chłopaka, nie dziewczynę, tylko chłopaka.
Włosy. Niby oklepane, ale w sumie taka platynka to fajne by było.
I to nie jest on?
No co, nie uważasz? No nie wiem. Co nie wiem?
Ja, powiem ci szczerze, ja bym zrobił loczki na twoim miejscu.
Znaczy polubiłam wszystkich, ale tak najbardziej jednego,
Nie no nie, dawaj zrób ten, zrób loczki, zrób szpał. Nie, w ogóle.
więc czekamy na mojego ulubieńca, jakiego co
Loczki wygląda zajebiście śmiesznie. Zajebiście śmiesznie.
Ale że zajebiście, żeby wyglądało 30 loczków tobie.
wybrał. Jaką stylizację, jakie włosy, więc czekamy.
No takie loczki? Nie.
No nie, no to 3 godziny to...
No się nie mogę doczekać.
Ja myślałem, to chwila i nie będziemy tak robić. Kurde. To już nie, po sensie czy. Kurde, ale ja nie lubię tych loczków.
Damy połowę loczków.
To daję pół łysy.
Ej, to jest... Nie, połowę loczków.
No dobra. To ja tutaj loczki, tu platyna, a tu łysy.
Nie, ja nie robię łysych.
No to co ty w ogóle mnie tu podjudzasz?
Nie podjudzamy, ci tylko doradzam, stary.
Dobra, może być. Przekonałem mnie. Zróbmy to. Szefu mnie przekonał. Poprosiłbym, proszę pana, jeżeli jest taka szansa, fioletowego buzzcuta.
O, jest mój ulubieniec. Też ma chyba Kuba, nie? Mi się tak zdaje, że to też jest Kuba, ale nie wiem. O, jaki odcień niebieskiego. Taki odcień niebieskiego jest super.
Sypiemy brokat, sypiemy brokat. To jest ta energia, to jest ten power. Po prostu to jest Pola, która się nigdy nie poddaje.
O, Pola ma mega ten kolor.
No kochani, będzie patriotycznie oczywiście, bo za 20 lat już będę mógł kandydować na prezydenta, więc stwierdziłem, że już zaczynam swoją kampanię Lepszego momentu niż to nie będę miał, którego ubrałem bardzo, znaczy ubrałem.
On robi flagę Polski, słuchajcie. Paniczka, jakby wrócił do domu dzisiaj, to by jego mama, to ciekawe, jaka by była reakcja, przepraszam, reakcja rodziców.
Mam ją właśnie tak, jak pasuje też powoli wyglądające milion przede wszystkim wychodzi oraz mojego borderline'a dwubiegunówkę czy co ja tam mam.
Ja pierdzielę!
Ale to naprawdę to jest super.
Ale zajebioza!
Myślałam, że to będzie ten, ale to jest super.
Proszę Państwa, wychodzi. Wyglądam tak, jak chciałbym wyglądać zawsze. Jest paniczką. Jestem teraz, kurde, prawdziwą paniczką.
No słuchajcie, fryzjerka Laura stwierdziła, że będzie zajebisty pomysł, żeby zrobić ją trwałą.
A już zaczynamy. Zbychu siedzi na fotelu.
Będzie okej, jak nie, to się zetnę i tyle. Włosy odrosną. Trochę parę odcinków Szponcicieli. Dzisiaj robimy fryzjerę, tak czyli backstage, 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 który wlatuje na plansz Szponcicieli.
Kręcimy loki, będę kręcił loki.
Z pierwszej ręki chciałem was przeprosić, że dzisiaj nie było basenu, ale bardzo wcześnie zaczęliśmy nagrywać, nie było nawet opcji. Jest mi z tym źle, no ale jednak szponciciele też mają swoje choroby psychiczne, tak fizyczne.
Kręcą mu loki. Wiecie, chłopak w lokach to też jest super, ale ja bym miała nawet proste czy kręcone włosy i po prostu taki nagania charakter, no to jest super.
A wstanie o 5 rano, żeby tylko wyjść do tego basenu, to nie jest łatwo szponcić to nie jest łatwe. To było na tyle na temat szponciciele. Do i skakujemy do domu.
A tutaj loki będą do niego pasować, no.
Tak, do domu karmiącą trening. Za 8 minut dołożymy, żeby była reklama i będzie luz.
Więc ja lubię i chłopaka w wyprostowanych lokach i kręconych, i nawet taki w fryzurze.
Przepraszam, szukasz Googlka? Bo kurwa wygrywam. To jest kurwa.
Bo weźcie, to jest mój faworyt, więc to jest właśnie mój faworyt, więc ja go mega lubię.
Dobra, kochani, a teraz lecimy na drugą część mojej metamorfozy, czyli stylizacja.
A z dziewczyn, no to tutaj Pola.
Od rana to moim takim najważniejszym punktem stylizacji będzie to choker, to jest taka róża, dlatego żeby mi pasowała, bo ja tak niebiesko.
Dobrze mówię.
Ja bym bardziej szła w taki styl właśnie delikatny, taki bardzo wiosenny.
Więc ja lubię i z jednego chłopaka, no i tutaj Polę.
Pierwszy raz farbowane włosy, jak widzicie.
No i tutaj jest mój ulubieniec.
No jest wykwicik. I co? No ja oczywiście fryzjera ja mówię, poprosiła różnego gościa i zostałem, nie? Mi się podobają te włosy.
Ja się zastanawiałam, jednak dziewczyn też lubię, lubię Polę.
Wiadomo, się bardzo mu taki pokręcony, żeby się wyróżniać, ale pytałem się, żeby to zrobić.
No i lubię takiego. I chłopaka ma pierścionki, to jest mega.
No, bałem się, jak wyjdzie, ale teraz, szczerze mówiąc, po tym programie to już nie wiem, czy kogokolwiek tutaj się przejmuję.
Biżuteria jest mega super. Ja uwielbiam biżuterię, jak noszą chłopaki i pierścionki, więc jest mega super.
Oprócz oczywiście szefostwa. Brwi, tak żeby dopełnić i taka wizualizacja zachęciła.
A może jak mu jeszcze zrobią brwi fioletowe, to normalnie będzie mu to pasowało.
Ja przygotowałam, bo chcę to spróbować.
Nie gadajcie.
Zmiana to wygląda.
Zrobię mu fioletowe brwi.
Trochę towarzyszymy z góry, ale daliśmy sobie radę naszymi siłami.
Pasują mu, serio.
Piękną twarz.
On ma też ładną twarz.
Jestem właśnie metamorfoz.
Naprawdę super.
Teraz czas, żeby zobaczyło ich nasze szanowne jury.
Jest!
O, pierwszy zrobił loki i zobaczcie, jaką on ma tutaj, jakie on ma spodnie. Po prostu jest inny styl, który on nosił. Jakie buty.
Ej, mi się też podoba.
Zbychu!
Zbychu to normalnie inny też ubrał i ta jest tutaj przywiązka do szyi.
Dla mnie wiosenną, taką stylizację, taką Przymierzyłem i od razu stwierdziłem tak, wow.
Mega super. No to ma mega super.
Kurczę, no czuję się jak otoczony jak taki warszawski influencer, nie? Taki, co ma takiego 50 tysięcy na Instagramie.
I oczywiście zapraszam na niego do niego na Instagram.
Jestem tak ubrany, że mógłbym pójść na event influencerski na ogrodzie.
Zbychu Król, zapraszam do niego na Instagram. Do wszystkich uczestników zapraszam na Instagramy.
Tak bym się ubrał właśnie. Ej, Zbychu!
I do Fryza też oczywiście
Jesteś królem.
Wyglądasz wspaniale.
zapraszam. Do wszystkich, co tam siedzą, jeżeli ktoś ma.
Co bym mówił?
Do wszystkich, co ma, jeżeli tutaj ma ktoś z nich, to zapraszam do nich na Facebook, na Instagrama.
Jak jest cieplej, to tak. Jo. Zarzucam tak wygląda. Gruba, To jest moje alter ego. Jak ubiorę jakieś kolorowe rzeczy, to wtedy się pojawia Zbyszą.
Ale tutaj macie jego Instagram, więc zapraszam.
Ani Zbychu, ani Zbyszek. Jak się czujesz? Jak się czujesz? No patrz, właśnie już tu patrzę. Czuję się tak, jakbym był z Warszawki i właśnie na jakiś event szedł influencerski, więc tak zarzuciłem, bo jest ciepło i tak sobie chodzi.
Miał być microwave, a to jest stary microwave.
To jest microwave. Zbychu fly, Zbychu fly.
Nie no, wyglądasz mega.
Ej, ale fryzura zajebista, no.
Mówiłem, ja to widziałem, loki, mordo,
No widziałem, no. Chyba jest okej, mi się nie no, mi się bardzo podoba.
Wyglądasz, jakbyś miał w portfelu co najmniej pół miliona złotych.
A mam co najmniej 200.
Ja oszalałam teraz.
To jest prawdziwa metamorfoza.
Ale przyznam, że teraz mogę szczerze powiedzieć, że wyglądasz zajebiście, zajebiście.
Potrzebowało czasu.
Właśnie, a co tam jest?
Gdzie tu nie ma nic.
Pasowałoby.
Będzie. Coś tam się przyszpąci, to się kupi coś.
Ale nie wiem, co się stało. Nie wiem, czy ty jesteś dalej Zbyszkiem. Nie, byłeś Zbigniewem, teraz jesteś Zbyszko.
Zbyszą, teraz Zbyszą.
Zbyszą.
To będzie następny. Mówiłam, że jest mega, naprawdę super pasuje mu te spodnie, pasuje mu tutaj ta bluza. To jest mega. Nie, to jest kurtka, przepraszam. To jest mega, do niego to pasuje i wygląda mega super. Nawet ta biżuteria tutaj, mega super i pasują mu pierścionki w ogóle, więc...
Tak, to jest jak ja to powiedziałem, czekaj, jak to było? Dresik kontenciar!
Dresik kontenciar!
Dresik kontenciar!
Reklama, przepraszam. Przepraszam, ale ja to oglądam na YouTubie, więc na YouTubie zawsze są reklamy, więc tutaj jest Minecraft.
Bardzo hip-hopowa stylówka.
Loda je ekipy. Ja na tego loda jest mega pycha. I ta posyłka strzelająca.
Ale w ogóle jaki ładny chłopak z buzi.
Ej, zajebiście.
Ej, w ogóle jesteś nie do poznania. Szczerze.
I zmienił się też na buzi trochę, więc... No dobra, zmienił się mega dobrze.
Nie no, wygląda top.
Zmienił się mega na buzi.
Fajnie, Kuba, nie, spoko, zrealizowany
I też ma Kuba, a ja uwielbiam.
Metamorfoza jest mocna.
No jest mega super.
Metamorfoza, tak jak chciałeś.
Bym się chciała z nim naprawdę zobaczyć na żywo, zbić pionę, ale nie wiadomo, czy to się uda.
Sprawdźmy, jak z dzisiejszym zadaniem poradził sobie Kuba Paniczek.
Bym mega chciała, ale nie wiadomo, czy to się uda, więc to jest moje marzenie, żeby spotkać się oto z tym gościem. Nie z tym. Pokazywałam. Oto z tamtym, co siedzi na kanapie.
Nie? Dobre to No, był w Sroka.
O, właśnie ten. Mega mi się chciałam spotkać. Ale no nie wiadomo, czy się uda, bo jednak ja nie mam
Włosy zrobiłem mega robotę.
Dobrze wyglądasz, naprawdę.
auta, więc to nie wiadomo.
Słuchajcie, wiecie, co mi powiedzieli jak ten?
No i też jest wiadomo, nie mam auta, bo nie mam jeszcze 18 lat, mam
Jak pierwszy raz, że mortalcio jestem, pół roku na
Słyszałem, że że robisz mortalcio.
17, więc...
Mortalcio pół roku na Podlasiu.
Ciągle mówisz o Konstytucji 3 maja.
No. Jest to moja najlepsza stylówka, w jakiejkolwiek byłem. A włosy?
I tutaj też zapraszam na Instagrama.
Wybiły u mnie wszystko. Jestem najszczęśliwszym człowiekiem dzisiaj na ziemi. Naprawdę jestem piękny dla siebie. Podobam sobie się sobie. No, a panie Łukaszu, jak panu się podoba?
Mi się bardzo podoba cała kompozycja na to. Nie wiem, czy mi ciuchy pasują do tych włosów. Jako mi. Ja bym się tak nie ubrał do tych włosów.
No powiem ci tak, na pewno przykuwasz uwagę, tego nie można ci odebrać.
Przykuwa uwagę. Ale rzeczywiście wyglądasz tak trochę japońsko, no.
Może ja mam wyraz twarzy japoński, nie?
Wyglądasz, no?
Odnalazłbyś się w Tokio trochę.
Taki był pomysł na niego, że to jest manga.
Na co dzień transformacja, a nie pokaz mody, nie?
Tak, dokładnie. To miała być transformacja, że